Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Według źródeł, Kate Middleton, znana jako Catherine, jest gotowa objąć tron, co oznacza historyczny moment dla brytyjskiej rodziny królewskiej. Jednak w związku z tą monumentalną zmianą zapowiadana jest nieoczekiwana reorganizacja w rodzinie królewskiej. Camilla, królowa małżonka, straci swój tytuł, a Kate zajmie rolę, której nie pełniła żadna zwykła kobieta od blisko 1000 lat, stając się pierwszą królową bez królewskiego pochodzenia. Co to oznacza dla przyszłości monarchii? Jak te zmiany wpłyną na rodzinę królewską? Bądźcie czujni, gdyż zgłębimy niesamowite szczegóły dotyczące wzrostu pozycji Kate oraz dramatycznych transformacji w pałacu. William i Kate przygotowują się do oczekiwanej zmiany królewskiej. Ostatnie raporty sugerują, że książę William i księżna Kate mogą przygotowywać się do objęcia bardziej aktywnej roli w obowiązkach królewskich, motywowani naturalnym postępem odpowiedzialności oraz potrzebą wsparcia dla króla Charlesa. Chociaż nie potwierdzono żadnych konkretnych problemów zdrowotnych króla Charlesa, ciężar jego nowej roli w wieku 75 lat wymaga naturalnie delegowania niektórych funkcji na innych starszych przedstawicieli rodziny królewskiej, w tym na księcia i księżną Walii. Według In Touch Weekly źródła królewskie wskazują, że William i Kate już wzmacniają swoje zaangażowanie, przygotowując się na większą rolę publiczną, aby złagodzić presję na króla. Jedno ze źródeł stwierdziło: Charles zdaje sobie sprawę, że nie może już pełnić swoich obowiązków królewskich tak skutecznie jak wcześniej. Chociaż nie ma sugestii dotyczących abdykacji ze strony króla Charlesa, te raporty rzucają światło na wysiłki współpracy w rodzinie królewskiej, aby zapewnić płynne przejęcie obowiązków w nadchodzących latach. Pomysł na wczesną zmianę przywództwa pozostaje spekulacyjny, ale rodzina królewska wyraźnie przygotowuje się na przyszłość, zwiększając obecność i zaangażowanie księcia Williama w sprawy królewskie. Ta zmiana jest częścią naturalnej ewolucji monarchii, mającej na celu wsparcie króla Charlesa, jednocześnie pozycjonując Williama jako widocznego lidera dla następnego pokolenia. Co się stanie z Camillą i Kate? Gdy król Charles umrze, przejście na tron nastąpi natychmiastowo dla księcia Williama. Jednak jego oficjalna koronacja odbędzie się później, po okresie żałoby. Z podobną ceremonią jak pogrzeb królowej Elżbiety II, król Charles otrzyma pogrzeb państwowy po publicznej wystawieniu jego trumny, aby pozwolić publiczności oddać hołd. W tym czasie oczekiwani są liderzy światowi, głowy państw oraz dostojnicy z całego świata, obok wszystkich członków rodziny królewskiej. Starsze członkinie rodziny królewskiej odegrają centralną rolę w ceremoniach, w tym książę William, jego rodzeństwo, księżniczka Anna i książę Edward oraz królowa Camilla, żona króla Charlesa.
Choć książę Harry i książę Andrew nie są już aktywnymi członkami rodziny królewskiej, prawdopodobnie wezmą udział w ważnych ceremoniach na cześć ich ojców i braci, odpowiednio. W przypadku śmierci króla Charlesa, królowa Camilla doświadczy znaczącej zmiany tytułu. Jako królowa małżonka nosi ten tytuł, ponieważ jest żoną panującego monarchy. Jednak po śmierci męża przestanie być nazywana królową. Wówczas przyjmie tytuł królowej wdowy, tytuł nadawany wdowie po królu. Ostatnią osobą, która nosiła ten tytuł, była królowa Adelaide, która została królową wdową po śmierci swojego męża, króla Wilhelma III, w 1837 roku i pełniła tę rolę aż do swojej śmierci w 1849 roku. Interesująco, gdyby Camilla była biologiczną matką księcia Williama, miałaby prawo nosić tytuł królowej matki, tytuł zarezerwowany dla matki panującego króla. Ale ponieważ Camilla nie jest matką Williama, ten tytuł jej nie przysługuje. Po objęciu przez Williama tronu, jego żona, Kate Middleton, otrzyma tytuł królowej, a ściślej mówiąc królowej Catherine. To będzie jej rola, gdy jej mąż stanie się królem. Ich troje dzieci, książę George, księżniczka Charlotte i książę Louis, zachowają swoje tytuły królewskie, a George stanie się pierwszym w kolejce do tronu po księciu Williamie. Droga Kate Middleton do tytułu królowej była naznaczona osobistymi i publicznymi wyzwaniami, a także ogromną ewolucją. Rok 2024 w szczególności był dla niej trudnym rokiem, ponieważ w styczniu przeszła operację z powodu schorzenia, co spowodowało, że musiała oddalić się od swoich królewskich obowiązków aż do marca. Później ujawniono, że zdiagnozowano u niej raka i rozpoczęła chemioterapię. Była to pierwsza okazja, kiedy Kate publicznie podzieliła się takimi osobistymi informacjami, co oznaczało kluczowy moment w jej życiu i jej roli w rodzinie królewskiej. W związku z tym jej urlop zdrowotny na obowiązki publiczne został przedłużony, a jej zdrowie stało się w centrum uwagi i współczucia publicznego. Choć Kate nie była w najlepszej formie do pełnienia swojej roli, książę William był dla niej cennym wsparciem. Bliskie źródło podzieliło się informacją, że był głęboko dotknięty diagnozą, ale jego głównym zmartwieniem było dobro jego żony. Zdeterminowany, by pozostać przy jej boku podczas leczenia, William przyjął na siebie większą rolę w zarządzaniu ich obowiązkami królewskimi, co pozwoliło Kate skupić się na jej powrocie do zdrowia bez dodatkowej presji związanej z obowiązkami publicznymi.
Mimo intensywnej uwagi mediów, William starał się chronić prywatność rodziny, utrzymując zjednoczony front i chroniąc ich dzieci przed niepotrzebnymi zmartwieniami. Odporność Kate objawiła się, gdy po raz pierwszy pojawiła się publicznie w czerwcu podczas Trooping the Colour. Uznając swoje ciągłe leczenie w szczerym liście podzielonym z publicznością, Kate odegrała ważną rolę w działaniach charytatywnych. Oprócz swojego osobistego wyzdrowienia, Kate odegrała ważną rolę w promowaniu działań charytatywnych, wnosząc znaczące wkłady w organizacje koncentrujące się na dobrostanie dzieci, zdrowiu psychicznym i zaangażowaniu młodzieży. Zrównoważyła swoje obowiązki królewskie z inicjatywami swojego męża, wzmacniając ich publiczny wizerunek jako pary zaangażowanej w charytatywną działalność. W 2011 roku uruchomili Fundusz Małżeński dla 26 organizacji charytatywnych, który stał się Fundacją Królewską Księcia i Księżnej Walii, co odzwierciedla ważną rolę Kate w ich wysiłkach filantropijnych. Jej działalność charytatywna przyniosła jej efekt Kate z jej wsparciem obejmującym zdrowie psychiczne, sport i sztukę. Jest patronką różnych organizacji, w tym National Portrait Gallery i Lawn Tennis Association, a także bardzo interesuje się sportem, uczestnicząc w wydarzeniach charytatywnych i promując zaangażowanie młodzieży. Wspiera również inicjatywy zachęcające do aktywności na świeżym powietrzu, takie jak kampania Backyard Nature. Kate broniła rodzin wojskowych i rehabilitacji uzależnienia, a jej praca z NHS podczas pandemii wykazała jej zaangażowanie wobec pracowników służby zdrowia. Jest również gorącą zwolenniczką opieki paliatywnej dla dzieci poprzez swoją pracę w hospicjach dla dzieci w East Anglii. Oprócz swoich zobowiązań charytatywnych, Kate ma znaczące zainteresowania fotografią i wykorzystuje ją do uchwycenia niezapomnianych chwil, prowadząc nawet warsztaty z Royal Photographic Society, aby pomóc młodzieży wyrazić się poprzez sztukę. Kate Middleton wniosła znaczące wkłady w różne przyczyny, łącząc swoje osobiste pasje z królewskimi obowiązkami. Jednym z jej znaczących projektów było fotografowanie ocalałych z Holokaustu na wystawę w Imperial War Museum, co świadczy o jej szacunku dla historii i ludzkiej odporności. Organizowała również wystawę fotografii wiktoriańskiej skupiającą się na dzieciństwie w National Portrait Gallery. W czasie pandemii COVID-19 w 2020 roku Kate uruchomiła projekt The Hold Still, aby uchwycić wspólne doświadczenie pandemii, zbierając ponad 31 tysięcy zgłoszeń i publikując książkę zilustrującą jej zaangażowanie w znaczące sprawy.
W grudniu 2021 roku rozpoczęła organizację koncertu świątecznego Together at Christmas w opactwie Westminster, łącząc naród w trudnych chwilach. Kate i książę William wspierali również globalne sprawy, takie jak kryzys uchodźców ukraińskich i katastrofy naturalne. Ich działania charytatywne podkreślają ciągłą rolę rodziny królewskiej w wsparciu podczas kryzysów. Zaangażowana w zdrowie psychiczne, Kate popierała zdrowie psychiczne dzieci poprzez różne inicjatywy, w tym kampanię Heads Together z księciem Williamem. Otrzymała złotą odznakę Blue Peter za swoje działania, co jest rzadkim zaszczytem. Dodatkowo uruchomiła stronę internetową Mentally Healthy Schools, z której korzystało ponad 250 tysięcy uczniów i członków personelu. Miłość Kate do natury i dobrostanu dzieci skłoniła ją do stworzenia ogrodu Back to Nature na Chelsea Flower Show w 2019 roku, promując pozytywny wpływ natury na zdrowie psychiczne. Zbudowała także plac zabaw w Sandringham, co podkreśla jej zaangażowanie w tworzenie przestrzeni, w których dzieci mogą się rozwijać. Jej działania na rzecz zdrowia psychicznego i rozwoju wczesnego dzieciństwa były filarem jej pracy charytatywnej. W 2020 roku ona i książę William uruchomili Our Frontline, aby wspierać zdrowie psychiczne pracowników pierwszej linii podczas pandemii COVID-19 i później wprowadzili Shout, usługę zdrowia psychicznego przez SMS. Również poruszyła znaczenie pozytywności w trudnych momentach w wzruszającym filmie w lutym 2021 roku i kontynuowała wsparcie zdrowia psychicznego dzieci. W czerwcu 2021 roku Kate założyła Royal Foundation Centre for Early Childhood, aby promować badania i advocacy w zakresie pierwszych 5 lat życia. Kontynuowała współpracę z ekspertami ds. Rozwoju wczesnego dzieciństwa, w tym z podróżą do Danii i rundą okrągłego stołu w 2022 roku. Kampania Shaping Us, uruchomiona przez Kate w styczniu 2023 roku, miała na celu zwiększenie świadomości na temat znaczenia wczesnego dzieciństwa. A później w tym roku wygłosiła przemówienie inauguracyjne w Design Museum w Londynie. Oprócz działań charytatywnych społecznych, uczestniczy również w znaczących działaniach na rzecz armii i sił zbrojnych. W 2014 roku Kate, księżna Cambridge, podjęła znaczący krok w wsparciu rodzin wojskowych, pisząc przedmowę do książki Living in the Slipstream: Life as an RAF Wife. Dochody z książki zostały przeznaczone na organizacje charytatywne, które podkreślają wyzwania, przed którymi stają rodziny służące w Royal Air Force. Ten akt współczucia zapoczątkował jej rosnący związek z siłami zbrojnymi.
Rok później, w 2015 roku, Kate otrzymała prestiżowy patronat Royal Air Force Air Cadets, organizacji oferującej możliwości dla młodych ludzi w wieku od 12 do 19 lat. Rola ta została przekazana w specjalnym momencie, oznaczając formalne przekazanie z rąk księcia Edynburga, który piastował ten tytuł przez 63 lata. Przekazanie miało miejsce podczas prywatnej audiencji w pałacu Buckingham, a książę wyraził swoją wiarę w zdolności Kate do kontynuacji tego dziedzictwa. Przyjmując nową odpowiedzialność z oddaniem, Kate aktywnie uczestniczyła. Jeśli Ci się spodobało, zostaw lajka i udostępnij ten film.